Witam wszystkich bardzo serdecznie w nowym odcinku na moim kanale. Dzisiaj, jak widzicie po tytule, coś innego, coś nowego na moim kanale, coś nowego też dla mnie, ponieważ jest to moja pierwsza przygoda z modami w The Sims 4.
Oh. Oh.
Także powiem wam, że jestem bardzo tutaj, wiecie, podekscytowana tym. I dzisiaj przedstawię wam moda na dostawę jedzenia. Zobaczyłam dziś na zagranicznym YouTube jakiś filmik i mi się, powiem wam, tak spodobało, że stwierdziłam, że spróbuję wam pokażę, bo może znacie, może nie znacie, a wiecie, fajna to jest taka dodatkowa rozgrywka po prostu, nie?
Kipluna. Oh.
Dobrze, więc tak, oczywiście wszystkie linki macie w opisie i do tego filmiku i również do tego moda, jakbyście chcieli pobrać. Dobra, więc tak, żeby tutaj rozpocząć w ogóle wybór jakiś, to musimy sobie kliknąć wynajmij usługi. I z tego, co czytałam, powinna być polska wersja, także jestem ciekawa, czy będzie... Nie troluj, nieładnie. I mamy jedzenie na dowóz Little MS Sam. To jest osoba, która stworzyła chyba ten mod, z tego, co mi się tak kojarzy, więc tak, klikamy. I co się teraz stanie? Okej, o wow. Wy widzicie, to mamy wszystko, możemy sobie zamówić wszystko. Uhuhu. O, tu mamy na przykład jeszcze coś. O, widzicie, no możemy sobie zamawiać takie opcje. Dobra, to może weźmy sobie pinchos? Propsuję za fakt, że mam polską wersję. Zamówione jedzenie jest właśnie przygotowane i niedługo pojawi się w twoim domu. Dobra, okej, więc co? Ty sobie możesz teraz potrolować w sumie. A nie, nie, bo nie bądź taka niemiła.
Ah.
W ogóle niektórzy z was mogą kojarzyć tą tutaj simkę. Weź sobie może pograj w grę sim na starcie, a ja tutaj poczatuję. Tutaj było nagrywany lookbook oraz wszystkie tutaj czary z czwóreczki. Także widzicie, możecie znowu tutaj zobaczyć tą simkę. O, widzicie to? Mamy! Ojejciu, ja chcę ładne zdjątko. O nie, czekajcie, muszę iść do przodu. O nie, nie tu. Dobra, ready? Go. Matko, ej, te drzwi mi teraz przeszkadzają. <laughs> Ojeju, ja chciałam takie, powiem wam, fajne zdjęcie sobie zrobić, w sensie też na miniaturę bym miała przy okazji. Dobra, wracamy. Page down, sobie zjedziemy na dół. Okej, czyli nie dostaniemy jakiegoś żadnego... Weź jedzenie 200... Ile? O matko, to jest takie drogie?
No idź, ej, myślałam, że to będzie... O dobrze, idź odebrać to jedzonko. Ale powiem wam, że <laughs> O, wszedł.
Yibs, Yibs, Tombra.
Bardzo szybko się pojawiło. Serio, myślałam, że będziemy jakoś dłużej czekać.
Chumcha, Essenoi.
Ojeju. Profesjonalny dowoziciel, o wow. Ile pobrała te 202? Chyba tak. I jakoś wspaniała. Dobra. Może zamówię sobie coś jeszcze, bo to jest chyba 8 porcji, tak? Okej.
Oh.
Powiem wam, fajnie to wygląda, w sensie, wiecie, możecie tak się poczuć. Naprawdę, wiecie, zamówicie sobie i nie tylko pizza przyjdzie, tak? Tylko wreszcie coś innego. Bo tu mamy na przykład dwa simolony, nie? A długo się... W sensie, mi się wydaje, że chyba te pizze wszystkie były. Aczkolwiek powiem wam, że nie pamiętam. Jest tu coś ciekawego. Cała ryba owinięta w liść. Nie ma, powiem wam tutaj. Może weźmy sobie jakąś klasyczną. Mi się wydaje, że te wszystkie pizze są. Weźmy pizzę ze słodką kukurydzą. Na pewno to jest, wiecie, wielki plus za to, że jest polska wersja.
Befite Shamagra. Grinoi Foibi.
Jak wiecie, ktoś tam na przykład angielskiego nie za bardzo czy coś. Wiecie, to jest ułatwienie. Także bardzo przejrzyste, no ale dosyć drogie to są rzeczy, także raczej tutaj powiem wam, że jak jesteście, nie macie za dużo jakoś, to pieniędzy, to no nie wiem, czy warto. Chyba lepiej, no lepiej się wychodzi na tym, jak się samemu zrobi. Dobra. Ja skoro nikt nie przyszedł, obciąży się... <gasps> Wow! Ej, ale on mi nawet jej nie dał. W sensie, no przecież tu... Czy mamy może coś tu? Nie, tu nie mamy nic. Oj, coś tutaj nie pykło. No proszę, widocznie widać, że jest nawet coś taka opcja. Okej, czyli jak nie odbierzemy, to w sumie na tym wychodzimy lepiej nawet. Tak? Czy zobaczymy jeszcze raz? Weźmy może głupie naleśniki z żelkowymi. Weźmy może dla jednej osoby. W ogóle bardzo ładna tutaj ta... Dobra, to ja to teraz czatuję. I zobaczymy. Powiem wam, to jest krótki odcinek, ale po prostu chciałam wiedzieć coś takiego nowego, jak się wam będzie podobać, to oczywiście będą częściej takie filmy, także jeśli byście chcieli na przykład jakieś mody zobaczyć czy coś takiego, to możecie pisać w komentarzu, to zobaczymy. I z chęcią, wiecie, tutaj może wejść pocztę w międzyczasie, co? Ja tutaj patrzę. O, przyszedł. O, w ogóle ten sam pan. A czy możemy dać mu jakiegoś tipa? O, teraz jest 42.
Hmm.
Dobra, weź jedzenie. Powiem wam też, że jest fajne, że oni od razu wychodzą. Zobaczymy, czy teraz też wyjdzie, ale mi się wydaje, że tak.
Oh, Palingo.
Ah.
Huh.
Eh.
No.
Ah.
Dobra, weźmiesz jedzonko.
Ha ha. Chumcha.
W ogóle bardzo ładnie to wygląda, w sensie takie, wiecie, przekazanie, tak? No. No bardzo ładnie. Podoba mi się, ładne uniformy.
Ah.
Dobra, czy ja mogę go jakoś tipa mu dać albo coś? Nie, no możemy mu dać. Okej. Dobra, i fajnie, bo od razu wychodzą i nie czekają, żeby, wiecie, po prostu rozmawiać z nimi. Dobra, także to było wszystko w tym odcinku. Mam nadzieję, że taki krótszy odcinek też Wam się podobał i że właśnie chcecie zobaczyć więcej takich w moim wykonaniu. Tak jak wspominałam, piszcie w komentarzach, co byście chcieli, żebym tutaj, wiecie, po prostu taką można powiedzieć i recenzję, takie, wiecie, obejrzenie tego moda. Także ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie i do usłyszenia, do następnego. Pa, pa!